Witam w kolejnej odsłonie Szkoły Partyzantów. W tym odcinku mam dla Was pewną ciekawostkę, jaką jest nóż amerykańskiej firmy ProTech, model Runt J4, wariant 4405. Wariant dlatego, że ten model występuje właśnie w wielu opcjach. Różnią się okładzinami, kolorystyką i wykończeniem. Jest to mały nóż, tak jak widać na mojej średniej wielkości dłoni. Długość otwartego noża to 133 mm. Długość samego ostrza to 50 mm. Długość noża złożonego to 85 mm. Grubość ostrza, jak widać, jest ono dosyć grube, to prawie 3 mm. Natomiast grubość całego noża to 11 mm. Ostrze tego noża zostało wykonane ze stali 154 cm. Jest to dobry kompromis pomiędzy twardością i łatwością ostrzenia stali. Jest to stal dosyć twarda, którą da się naprawdę dobrze naostrzyć domowymi ostrzałkami, czy to diamentowymi, czy standardowymi osełkami. Jest to nóż o bardzo ładnym szlifie dwustronnym. To jest zdecydowanie zaleta. Ostrze dosyć klasyczne, proste, bez żadnych ząbków, bez żadnych wgłębień. Bardzo ładnie, elegancko zakończone. Ostrze to jest pokryte wolframem przez producenta. Jest to nazywane Tungsten DLC, Diamond Like Carbon. Jest to właśnie odmiana wolframu, prawdopodobnie jedna z najtwardszych, jeden z najtwardszych materiałów pokryciowych właśnie na stal. Jest to nóż, który jest używany od dłuższego czasu, widać chociażby po klipsie, czy tutaj po zakończeniu szkieletu tego noża. Natomiast na ostrzu, tak jak widać, to pokrycie ma niewielkie ślady użytkowania. Okładziny w tym nożu zostały wykonane z masy perłowej, jak to deklaruje producent. Bardzo z wyglądu przypominają włókno węglowe, natomiast właśnie jest to model z tymi ciekawymi, ekstrawaganckimi okładzinami z masy perłowej. Bardzo fajnie, elegancko to wszystko wygląda.
Z drugiej strony tutaj, tak jak już pokazywałem, mamy klips. Jest to klips dosyć duży i bardzo mocny, wykonany z tytanu. Klips ten zapewnia mocne trzymanie noża w kieszeni, także na pewno z jego powodu nie zgubimy noża. Jest przykręcony, tak jak widać, trzema solidnymi śrubami na klucz imusowy. Zazwyczaj nie mam zaufania do noży sprężynowych, natomiast od razu jak tylko wziąłem w swoje ręce ten nóż, zauważyłem pierwszą jego zaletę, czyli silną sprężynę, w jaką został wyposażony. Jest to sprężyna, która otwiera nóż po naciśnięciu przycisku w ułamku sekundy. I za pierwszym razem, jak to się robi, można się nawet przestraszyć, ponieważ otwarcie noża jest bardzo szybkie i energiczne. Jest to sprężyna silna, która daje pewność tego otwierania, że ten nóż się nie zatnie w połowie i nie będziemy musieli go otwierać ręcznie. Natomiast ostrze w pozycji otwartej jest zablokowane, także mamy pewność, że możemy operować tym nożem w różny sposób, w różnych warunkach i ten nóż nam się nie złoży. Zapewnia to właśnie ten sam przycisk, który otwiera nóż. Poprzez wysunięcie bolca w podobne wgłębienie w ostrzu, jakie widzimy tutaj z tej strony do zamykania tego ostrza. Zapewnia to naprawdę godną zaufania pracę i wzbudza to generalnie zaufanie. Nóż, tak jak mówiłem, jest wykonany bardzo ładnie, bardzo precyzyjnie. Natomiast w Polsce, na polskim rynku nie spotkałem się z nożami firmy ProTech. Na pewno nie z tym modelem. Odstraszająca jest cena deklarowana przez producenta, ponieważ jest to $200. Także dla nabywcy, który jest zainteresowany nożami średniej półki, jest to dosyć dużo. Natomiast jak za tak wykonany nóż, myślę, że to jest narzędzie godne polecenia. Na pewno płacimy tutaj częściowo za markę i za wygląd, ale jest to nóż na pewno godny polecenia i godny zaufania. To tyle, co miałem do powiedzenia a propos tego ładnego małego noża. Zapraszam do oglądania pozostałych odcinków Szkoły Partyzantów. Czołem!